Dzień dobry. W dzisiejszych faktach mówimy o jeźdźcach bez głowy czyli Maciek z oraz Jędrek. Macio wraz z kolegą napadli na aptekę i zabrali 30 kg tabletek antykoncepcyjnych. Reportaż przedstawia Stefan Piścisko. Dzień dobry. Nazywam się Stefan Piścisko. Właśnie obserwujemy jak policja stanowa zaściga podejrzanych o napad na polską aptekę poruszających się skradzionym ciemnoniebieskim Fordem Mustangiem. Przestępcy ukrywali się w Stanach Zjednoczonych, lecz dziś rano któryś z przechodniów zadzwonił na policję, ponieważ widział dwóch podejrzanych, jak wsiadali do auta. Jeden z tych podejrzanych trzymał w ręku broń. Właśnie dostaliśmy informację, że policja dostała rozkaz zatrzymania auta za wszelką cenę. Policjanci rozstawili blokady drogowe wraz z kolczatkami, a nad ulicami latają śmigłowce policyjne. Przestępcy mają na swoim koncie wiele innych wykroczeń, m.in. napad na bank, napad na sklep z bronią oraz sklepy przemysłowo-spożywcze. Przestępcom grozi nawet kara do 20 lat pozbawienia wolności. Na końcu ukaże się zdjęcie jednego z podejrzanych o pseudonimie Maciuś z klanu. Zdjęcia Jędyka nie mogliśmy Państwu pokazać ponieważ ma taki ryj że jakbyśmy je pokazali to większość z widzów miałoby kompleksy i koszmary do końca życia. Kontynuujemy pościg. Reportaż dla Państwa przygotował Stefan. Właśnie widzimy jak policja spycha z drogi samochód podejrzanych. Nad tym wszystkim czuwa policyjny śmigłowiec. Policji udaje się schwytać podejrzanych.

all in pursuit it began at about 10 minutes before 5 o'clock as a report of a stolen vehicle